Adam, tak tu sobie stoimy. Ileś ludzi dało intencję na twoje, twoją pielgrzymkę góralską, na której byłeś po raz pierwszy w życiu. I tak myślę, że powinniśmy nagrać jakieś świadectwo, żebyś opowiedział nam, jak było, co przeżyłeś, może jakąś, co ciebie tam dotknęło, bo pewnie wiele osób, no te czterdzieści dwie osoby na pewno, a myślę, że jeszcze więcej, może być ciekawych tym, co przeżyłeś. Ty byłeś po raz pierwszy na takiej pielgrzymce. Ile ona miała, ile ona była, miała kilometrów?
tysiąc dziewięćdziesiąt kilometrów. Po raz, po raz pierwszy raz byłem, bez przygotowania, bez niczego.
tysiąc dziewięćdziesiąt. No teraz już możesz to powiedzieć, <laughs> że bez przygotowania. I dało ci się dotrzeć do samego końca.
I udało mi się dotrzeć. Miałem kontuzję, tak, do samego końca. Miałem kontuzję, ale udało mi się dotrzeć.
Ale jaką kontuzję miałeś?
Kontuzję pięty Achillesa.
Ach, uniemożliwiającej właściwie jechanie.
Tak, nie, nie mogłem w ogóle jechać. Lekarz mi zabronił, ale jakoś dało radę.
A ty mówiłeś w imię Boże, dam radę.
Tak, no.
I dałeś radę.
I dałem radę.
A ty mówiłeś, że jakaś był też podjazd, jak ty mi przed chwilą opowiadałeś, podjazd pod górę Święty Krzyż?
Był pod, tak, do Świętego Krzyża. To był trzy kilometry podjazd pod czterdzieści, kątem czterdziestu pięciu stopni i musieliśmy wjechać.
Wow! I co, dałeś radę?
Tak, bez problemu.
Bez przygotowania, człowieku!
Bez przygotowania.
<laughs>
I najfajniejsze to w tym, że wszyscy sobie ten, mówili, że dajesz, dajesz i to było miłe, nie?
I dawali radę.
No.
A w ekipie byli księża, wszyscy się znali, czy jak to było właśnie?
Tak, było czterech księży i jeden ka-, ten kapłan, czy jakoś tak się mówi.
Czterech księży. Zakonnik.
Zakonnik, o.
Aha. I co, były wspólne msze codzienne, czy jak to było?
I tak, na każdym postoju były ten modlitwy, różaniec i codziennie msze.
Codzienne msze taka na dworzu, w kościele, czy gdzie?
Tak, codziennie. W kościele.
W kościele. I wszyscy uczestniczyli?
A na dworzu były z, modlitwy z różańcem.
Mhm. I uczestni...
Jak byliśmy wszyscy, wszyscy, bez wyjątku.
Aha. Ale uczestniczyłeś kiedyś, czy, czy ta msza się różniła czymś od innych mszy? Jak to przeżyłeś?
E, tak, różniła się inaczej.
A czym się różniła?
No bo nas wyróżniali, że my, że przyjechaliśmy z tak daleka, nie? I jedziemy tak daleko aż, nie?
A, a jakaś atmosfera w czasie mszy? Taka inna była, wszyscy śpiewali, czy po prostu ci księża?
E,
Czy, ja, coś, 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 co, co ty odczułeś może?
tak.
Nie co inni wyróżniali, tylko co ty odczułeś?
E, no, atmosferę miło, zawsze, zawsze tak miło się ten czułem, nie?
Bo nigdy w życiu na takich mszach nie byłeś.
<laughs> Jak byłem tam. Śpiewaliśmy. E, co jeszcze tam było? No nic.
Tak się czuliście wszyscy, jakbyście się znali, co?
No, no, no.
A pierwszy raz się widziałeś z tymi ludźmi.
E, w ogóle nie mówiliśmy sobie po imionach, tylko bracie albo siostro.
Aha.
To w ogóle nie było tego, nie? I tak, dużo poznałem.
I poznałeś trochę ludzi? A Pana Boga spotkałeś?
E, tak.
A Maryja?
Tak.
Też była? A jak tam była? <laughs> Gdzie była Maryja?
<laughs> Bardzo miło. <laughs> W tych ludziach.
W tych ludziach? A na rowerze ją miałeś, na ramie jeszcze.
No też, też miałem na rower.
<laughs> I sanktuaria Maryjne odwiedzałeś, co?
Tak.
No i zdrowaś Maryją modliliście się.
Tak.
A jak jechałeś, to się trochę modliłeś tak osobno, sam od siebie?
Każdego dnia. No, ale to...
Patrzyłeś na tą ramę, czy jak?
No, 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 no.
Mówiłeś, Jezu, ufam Tobie i jadę dalej, czy jak było?
W głowie tak, nie? Bardziej.
Aha, a pamiętałeś o tych intencjach, co dostałeś?
Tak, pamiętałem, pamiętałem.
I co? Jedna zdrowaśka była za nich, czy jak?
Nie, za każdym razem.
Za każdym razem pamiętałeś.
Bo ja miałem, ja to woziłem ze sobą.
Aha.
Miałem saszetkę taką i no, tak.
I te intencje miałeś przy sobie? Spisane na kartce? Wow!
I miałem to przy sobie.
No tak, już wystarczy powiedzieć, Panie Jezu, w tych intencjach, co mam przy boku.
Mm. Mm. I zawsze je miałem przy sobie, nie?
A te osoby też do mnie pisały, że się modlą za ciebie, pytały się o ciebie. To też była taka łączność, ja też zawsze tam zaglądałam, gdzie ty tam jesteś.
No.
I to też było takie fajne, może to cię też cię wspomogło, że z tą kontuzją pojechałeś dalej, ci nic dalej nie było.
No, no, no.
Lekarz musiał też być zdziwiony, słuchaj.
No, bo to też miło było, no. Ja nawet jak już czytałem te intencje, to i tak miło było, nie?
No właśnie, bo każdy też wspominam, daje intencje, ale modlę się za ciebie.
Bo jednak, jednak obce osoby, a...
A pamiętają, nie?
No.
No i też pamiętały nie tylko, że coś dały, ale pamiętały naprawdę o tobie i się pytały.
No.
I potem dziękowały, Ania, jak dziękuję, że mam zdjęcia od, od, od Adama z pielgrzymki, coś wyślij znowu. Poważnie.
No.
To takie autentyczne było. Też ich nie znałeś całkiem, a to, a tak się wydarzyło.
No, nie znam, nie?
Czyli ty z kontuzją mimo wszystko dojechałeś i nic nie masz, chodzisz normalnie.
Tak. Chodzę już normalnie. Już kontuzja to...
I co, idziesz na kolejną pielgrzymkę?
Tak, jadę na pewno, już się zapisałem.
A nauczyłeś się trochę po góralsku mówić?
Nie. Ciężko, ciężko, nie mogę, nie mogłem się nauczyć tych piosenek, ciężko mi było.
<laughs> Ale czy górale Zdrowaś Maryjo mówią normalnie? Czy troszeczkę inaczej?
E, tak troszeczkę inaczej.
Troszeczkę inaczej. A Ojcze Nasz?
E, tak też, też.
Mówią tak samo? Też troszeczkę inaczej.
Po, górals, po góralsku mają inaczej, ale oni robili tak, że normalnie było.
Że wszyscy mówili tak samo, czyli dało się radę.
Tak, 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 tak.
To różaniec umiesz odmawiać. Na rowerze nauczyłeś się chodzić.
Nie do końca.
<laughs>
<laughs> No tak.
No to pięknie, to niech Pan Bóg będzie uwielbiony w tej twojej pielgrzymce. W tym, co się dokonało tam i w tym, co się dokona teraz.
No.
Po tej pielgrzymce, bo teraz, jak to się mówi, ciąg dalszy musi nastąpić. Po pielgrzymce zawsze.
No. No, idzie do przodu.
Uśmiechasz się, jesteś radosny, to jak może być inaczej?
<laughs>
<laughs>
No właśnie. No, życie się zmieniło.
A jakąś historię jeszcze chcesz powiedzieć, taką coś, co cię dotknęło? Z tej pielgrzymki?
Niekoniecznie.
<laughs>
Nie. <laughs> Na razie wolę zachować dla siebie.
No tak, największe rzeczy, takiego sercowe, że tak powiem, co się wydarza w środku, w człowieku, między nim a Panem Bogiem, to
No. Nie no, jestem szczęśliwy. Szczęśliwszy bardziej, nie?
szczęśliwszy jesteś. No tak.
Bardziej szczęśliwy jestem niż dawniej.
I słońce inaczej świeci.
No.
No, Pan Bóg widocznie tam cię spotkał na tej pielgrzymce, a ty jego. Może kręcił na rowerku gdzieś obok ciebie.
<laughs> Może kręci.
<laughs>
Może, możliwe.
I to jest fajne, że możemy o tym rozmawiać. Cieszę się, że mogłeś pojechać.
No. Ja też się cieszę.
I że możemy dać świadectwo. I na takim rowerze Apostołowie Miłości. Wow!
No.
<laughs>
No. Bardzo ładnie.
I dał radę ten rower dojechać, mimo że my się nie znaliśmy całkiem na tym.
No właśnie.
Alleluja!
Alleluja.
Niechaj z nami będzie Pan. Alleluja. Niech Będzie dbał. Alleluja. Jego słowo zawsze trwa. Alleluja. Wieczną prawdę w sobie ma. Alleluja. Ceny zgłębia słowa treść. Alleluja. Braciom je radośnie nieść. Alleluja.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć
Święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą.
Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi w godzinę śmierci. Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Poncjem Piłatem, ukrzyżował, umarł i pogrzebono, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. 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 Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało.